Koniec roku to dobry czas na podsumowania i robienie sobie planów na przyszłość i ten, kto obserwuje mnie od jakiegoś czasu, ten pewnie już zauważył, jak w przeciągu ostatniego roku wzmocniła się moja miłość do musicali, jak zaczęłam się rozbijać po teatrach, wszędzie gdzie się da. Kilkakrotnie widziałam już Upiora w operze, Les Miserables, Mamma Mia, Deszczową piosenkę, Rapsodię z demonem, Jesus Christ Superstar, Kobietę na skraju załamania nerwowego i pewnie jeszcze mnóstwo innych musicali, o których w tym momencie zapomniałam. Ale wiecie, jak tylko coś obejrzę, to staram się Wam na bieżąco dawać znać i zda- zdawać moją relację, więc tam fanpage, Instagramy sprawdzajcie, żeby być na bieżąco. Wciąż jednak są tytuły, których nie udało mi się obejrzeć i to jest właśnie taka moja krótka lista musicali, z którymi chciałabym się zapoznać jak najszybciej, a najlepiej już w dwa tysiące osiemnastym roku i mam nadzieję, że którymś z tych tytułów uda mi się zainteresować również Was. Chcieć obejrzeć to ja chcę i to jest jedno, problem polega na tym, że nie zawsze jest możliwość, aby je obejrzeć, bo na przykład nie ma ich u nas w Polsce. I to jest smutne, albo nie można ich kupić nigdzie na D V D, więc jest mi z tego powodu bardzo źle i jeżeli macie jakieś informacje na temat tych tytułów, że będą gdzieś wystawione albo coś, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, albo może nawet lepiej na naszej musicalnej grupie uMUSICALnieni, to jest grupa dla miłośników musicali i link będzie w opisie. Zacznę jednak od musicali, które rzeczywiście są wystawiane w Polsce, więc mam nadzieję, że to tylko kwestia czasu, aż uda mi się na nie wybrać. Po pierwsze, kultowe już Metro w warszawskim Teatrze Buffo, które obchodzi teraz dwudziestolecie, jeżeli dobrze kojarzę, więc dwadzieścia lat na scenie. Obsada zmieniała się już kilkakrotnie, a ja wciąż tego nie widziałam, więc aż wstyd. Z tego co wiem, to twórcy też wprowadzają różne urozmaicenia i na przykład podobno był tam fragment Ona tańczy dla mnie i podobno y, ostatnio były orki z Majorki Darwinu, więc hello, trzeba iść. Z chęcią zobaczyłabym także Notre Dame de Paris w Gdyni. Co prawda widziałam już wersję francuską, tą z... jak on się nazywa? Z Garou. I nie powiem, żeby jakoś mnie porwała, ale wydaje mi się, że jednak co na żywo, to na żywo, więc wybrać się by się przydało. A w warszawskim Teatrze Dramatycznym grane jest Kinky Boots, czyli Panowie na szpilkach i te sprawy. Krzysztof Szczepaniak. Więc czuję potrzebę obejrzenia tego jak najszybciej, póki tego nie zdejmą, bo nie wiadomo, jak długo to będzie grane. Mam nadzieję, że długo, długo i zdążę. I zobaczymy, czy Teatr Dramatyczny słusznie stawia na musicale. Jak już Gliwicki zmienili w dramatyczny, to A trochę tak wyprzedzając wybredny przegląd kultury, ostatni był tu, <laughs> to w marcu będą Czarownice z Eastwick w Warszawie na, w Teatrze Syrena. Tak. I to jest musical na podstawie powieści, na podstawie filmu z Jackiem Nicholsonem, z Cher, z Michelle Pfeiffer. Film, którego nie widziałam, bo nie, może dlatego, że sam film w sobie nie jest musicalem, prawda? Ale musical obejrzę, obejrzę też film, być może uda się też przeczytać książkę, żeby mieć taki obraz całości. Są też musicale, które były już wystawiane w Polsce, a ja z jakiegoś powodu ich nie widziałam, bo je przegapiłam, albo bo akurat nie mogłam pójść i na przykład Koty. Koty, proszę Państwa. Wybredna Maruda nie widziała kotów i Memory i w ogóle, wiecie, nie, nie jestem człowiekiem. Albo Rent. Rent, które jest podobno cudownym, cudownym spektaklem z przesłaniem. Ja tego nie widziałam, a to w dodatku było w mojej rampie, a ja no nie mogłam. I mm, płaczę. Chociaż film sobie obejrzę, ale mogłoby to wrócić, nie obraziłabym się. Albo na przykład Taniec wampirów. Wydaje mi się, że wtedy, co go wystawiali w Romie, to nie było jeszcze tej mody na wampiry, Edwardy, Jacoby i tak dalej. I tak naprawdę ostatnio okazało się, że znam sporo piosenek z tego musicalu, nie wiedząc, że są one z tego musicalu. Cała ja. Dziękuję. Co prawda widziałam już musical Kobiety na skraju załamania nerwowego, ten w Polsce, w Rampie, ale stwierdziłam ostatnio, że chętnie porównałabym sobie to wszystko, więc przeczytałabym powieść, obejrzałabym film, no i obejrzałabym chętnie tą wersję zagraniczną, musicalową. Tak, chętnie bym też to obejrzała. Tylko gdzie ja mam to obejrzeć? Już jadę. U K, czekaj na mnie. No a teraz produkcje, których niestety u nas nie ma, nie są wystawiane, ale słyszałam kilka piosenek, bardzo mi się spodobały i teraz bardzo chcę obejrzeć w całości, więc liczę na to, że kiedyś mi się uda. Po pierwsze Hamilton, tak zachwalany, który dla mnie zaistniał dzięki studiu Akantus, jak wiele różnych innych musicalowych piosenek. Hamilton, One Shot, o, chcę, bardzo chcę, rapowany musical. Dwa, Kobieta w bieli, Woman in White, nie wiem w ogóle, to, czy to się tłumaczy, chyba tak, bo jest na podstawie powieści. To jest musical, proszę Państwa, Webbera, więc <laughs> hello, Webber. Z tego co wiem, piosenki ma piękne, przynajmniej te, które słyszałam, więc <sighs> bardzo chcę. I trzy, Love Never Dies, czyli kontynuacja Upiora w operze, więc wracamy do pana Webbera.
Upiór w operze, mój ukochany, i ma kontynuację. I ja widziałam na YouTubie kilka piosenek i robią wrażenie, i widziałam je, słyszałam je w różnych wykonaniach i to też robi wrażenie, więc chcę, proszę Państwa, tak, ja chcę obejrzeć całość. I tak właśnie prezentuje się moje musicalowe must see na najbliższy czas. Jeżeli widzieliście którąś z tych produkcji, to podzielcie się opinią w komentarzu i dajcie namiary, gdzie to widzieliście. <laughs> I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!